Siemanko, jestem Robert, hodowca królików. W dzisiejszym odcinku damy królikom jeść. No i zakończymy sobie daily, bo dzisiaj jest ostatni dzień daily. Było właśnie do baranów uszykowane francuskich. Patrz, jakie duże już są. O kurde, o, bym się przewrócił. Dobra. Damy im to. Jedzą teraz. Ym, co one tam jedzą? Ym, a, to. Takie. No. Wody im wlejemy im w buteleczkę. To jedzcie. Jedzcie. Nie wiem czemu one dostały dużo słomy. To wszystko idzie tam, do tyłu. Nie wiem czemu tak robią. I tutaj macie. No. Jeśli ktoś jest nowy, może zostawić subskrypcję na kanale. Lecimy po czterdzieści pięć subskrypcji, mamy trzydzieści siedem. Łapeczkę do góry, napisać fajny komentarz, to was pozdrowię. I powiem wam, kiedy się tu będą pojawiać filmy na kanale. A więc tak, filmy się pojawią tutaj na kanale. Pojawią się w wtorek i czwartek. Te dwa dni filmy będą się pojawiać o godzinie piętnastej, może czasami o szesnastej, jak mi wyleci coś. No tak to o piętnastej, bo teraz tak i tak ciągle mieliście film o piętnastej. Filmy. No czasami tam mieliście o tej szesnastej albo tak wczoraj o dziewiętnastej. No ale damy jeszcze samiccy, samicce trawy. Patrzcie, pokażę wam młode tam od strokacza. Urodziła. I moja w czwartek urodzi. Możecie się s-, możecie czekać, bo będzie na pewno tutaj samczyk, młode. I idziemy urwać trawę do tych dwóch króliczków. Może trochę do tamtej. No tutaj patrzcie. I długie uszy. Dobra, ja się widzimy. Widzimy się, jak będę urywał trawę. Dobra, właśnie urwałem już trawę i damy królikom.
Do was to by był, do was to jest chwilę, a do mnie to jest długo. Bo ja u, i tam masz. Samcowi damy. I, by, i, by, i jeszcze wlejemy wody im. O, masz tu, jest. To damy samicy. To damy samcowi. Żółte kwiatki urywałem najbardziej. Młodziaki jedzą. Lejemy im wody teraz. Czekajcie, wyczyszczę puszkę samicy, bo ubrudziła. Baranu wlejemy wody i będziemy kończyć. Jak chcecie, żebym jeszcze zrobił jeszcze te pięć dni daily, to napiszcie. Zrób jeszcze pięć dni daily. To ja zrobię. No i yy, zrobię tak. Czekajcie. Jedną ręką to ciężko się wlewa. Dobra. Ciężko się wlało samcowi. Jak już wam powiem, jak już jest połowa, to się lepiej wlewa. Tu tym młodym wlejemy wody. Czekajcie, bo nie mogę wlać. No i dobra, jest wlane. Zamykamy klatkę. Samica sobie siedzi tutaj. No i się wylało, jak zawsze. Srokacz ma wlane. Mieszance mają wlane. Hmm. Teraz wlejemy tej samicy. Czekajcie, ja tu was położę i wleję wodę. Tu was położę i wleję wodę. Się kurde nie da. Dobra, wlałem już. Dobra. Czekajcie, na wody. No. To zaraz zamkniemy. To sobie tak przymkniemy jedynie. O. I wlejemy tym baranom francuskim. Ja pójdę tam i zamknę.
Dobra, jest zamknięta. Jest. Teraz bierzemy buteleczkę. Taką, patrzcie, buteleczkę. Odkręcamy. Czekajcie, bo ja teraz nie odkręcę, to was tutaj położę. O. I tu macie taką buteleczkę właśnie. Ja tak robię, odkręcam. Tutaj kładę. To, biorę to. Biorę bankę, no i wlewam wody. No jak wlejemy tą wodę, to sobie zakończymy film. Dobra, tutaj położę na, na beczki. Tu bankę. Dobra, teraz samicę wlejemy. No i ja już wlałem wody. Na tych barankach sobie zakończymy film. Jeśli wam się taki film spodobał, zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję, napiszcie fajny komentarz, to was pozdrowię we wtorkowym odcinku. No ja kończę. El, na razie.